Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Jesteśmy na mieszkaniu. Zobaczcie, już jest podłoga.
Się przywinne żagiel można się.
Dobra, słuchajcie, wróciłam już do siebie. Chciałam trochę więcej ponagrywać, ale za bardzo nie było jak. Nie chciałam się tam kręcić przy tym wykończeniu, ale wjechała cała, cała łazienka. Dzisiaj była dostawa wszystkich, wszystkich elementów do łazienki, bo ja wszystko kupowałam w jednym miejscu. To było mega, mega wygodne i bardzo polecam, jak macie taką możliwość. Płytki ścienne, płytki podłogowe do łazienki, umywalka, bateria, grzejnik, natrysk, cały tak bateria, ta bidetka, o której mówiłam, toaleta. I wszystko, wszystko, co tam jest do łazienki potrzebne, plus jeszcze zlewozmywak do kuchni i bateria do kuchni. Także wjechało to wszystko jedną, jedną dostawą, tą przesuwaną, którą było trzeba przesunąć po tym, jak ta winda nie chodziła. Teraz już winda chodzi, jest wszystko, wszystko w porządku. Także całość przyjechała i to chyba tak naprawdę taka um, no ostatnia gruba dostawa, w sensie, że no jeszcze wiadomo, jeszcze przyjedzie łóżko, jeszcze przyjadą tam komody, tak, no jeszcze stolarka będzie, ale to już takie e, najcięższy temat, który dla mnie był w sensie właśnie skoordynowania, że to trzeba pownosić, uważać, tak, no był temat właśnie na klatce schodowej, akurat tak na palecie, mm, tam były włożone te płytki też, że ochrona się zainteresowała, no że no ej, a jaka waga, tak, no bo wjeżdża na palecie i łatwo jest uszkodzić z kolei płytki podłogowe, tak, że w klatce obok podobno z kolei w trakcie dostawy na klatce uszkodzono płytki, tak, no bo wjechał taki nacisk, no i niestety popękały. Więc tam musieliśmy to trochę rozparcelować, ale wjechały, nic się nie stało. Jak już w ogóle jak już z tym wszystkim też pan wyszedł z tymi paletami, zadzwoniłam z powrotem na ochronę, mówię, proszę sprawdzić. Ja wyszłam, także jak teraz się coś stanie, mówię, to już na pewno nie ja. To, co się <laughs> ewentualnie stanie, to jest już późniejsze, a ja wychodzę i jest wszystko ok na płytkach. Nic nie uszkodziliśmy. Um, co jeszcze, co jeszcze chciałam powiedzieć? A, no ale a propos uszkodzeń, um, mieliśmy uszkodzenie, przynajmniej od razu takie widoczne jednych płytek ściennych. Jeden karton po prostu cały był pęknięty, w sensie cała zawartość, bo już jak się go podniosło, to już było słychać, że kawałki płytek po nim latają, więc niestety jedno opakowanie e, poszło od razu, także zostało spisane na protokole.
No a reszta, no to wszystkiego nie rozpakowujemy, tak, nie, nie było takiej możliwości, tak nie robimy. Natomiast y, po prostu jak będą wyciągane na bieżąco, tak, no to trzeba robić od razu zdjęcie, tak jak mi powiedziano, jeszcze żeby one były w kartonie, nie że potem mamy tam gołą płytkę, ale od razu robić zdjęcia czy nagrywać filmik przy rozpakowywaniu kartonu i wtedy to służy jako podkładka i nie ma problemu, żeby, żeby zostało uzupełnione i dowiezione. Nie musi to być zrobione od razu. No tutaj ten jeden karton to poszedł na protokół, no bo to było ewidentnie już przy samym załadunku z wyładunku z palety, no i na palecie też później zostawiliśmy po prostu. No, ale jak widzieliście, jest już też podłoga. Jejku, powiem wam, że jak weszłam do, do tego mieszkania, to było takie fajne, no bo ja jestem przyzwyczajona, że wchodzę na ten beton, no przeżywam, tak, wiem, przeżywam, ale, ale myślę, że to naturalne. I jak weszłam, jak zobaczyłam, że jest podłoga, no nie wszędzie, no ale już tak przez całą też długość mieszkania, panele są, to zupełnie inaczej <laughs> wygląda, jaka radocha, powiem wam, że naprawdę się ucieszyłam. Ale to też jak zobaczyłam tą podłogę, to się tak człowiek ucieszył od środka. Fajnie widzieć, że to naprawdę idzie, jak właśnie jeszcze się pojawiły te wszystkie sprzęty, więc mam świadomość, że to będzie montowane, że te płytki będą położone. Ojejku, no jest, jest frajda. Fajnie, że to wszystko ruszyło, że właśnie widać już powoli te zmiany, no bo tak ciągle przychodziłam na ten beton i tam się coś zwoziło, no a teraz już faktycznie jak się wchodzi, no to za każdym razem tam jakiś malutki postęp, więc wiemy, że, że już bliżej. No dobra, na razie tyle, zobaczymy, co się w międzyczasie będzie działo. Kupiłam w końcu tą ziemię, o której mówiłam w ostatnim vlogu do kwiatków, także ja za chwilę muszę kwiaty przesadzić. Byłam w Casto i przywiozłam, przywiozłam ziemię, także będę się po prostu pobrała w roślinkach. Przestawiłam monsterę tutaj, żeby miała może jeszcze lepszy dostęp do bieżącego światła. Jest już w tej donicy, tylko właśnie muszę ją zaraz poprzesadzać i uzupełnić, uzupełnić ziemię. Także będą takie robótki. A słuchajcie, zmieniliśmy firmę cateringową, teraz jesteśmy na Kukule. Kukuła, Kukuła, taka nazwa, bo wcześniej był Lightbox, teraz testujemy tą Kukułę, bo oni się bardziej specjalizują w dietach dla sportowców. To Pawłowi trochę tego brakowało, że w Lightboxie było niewiele mięsa dla niego, także zbyt mało też białka, mało mięsa, mało ryb, mało ryb. No a Kukuła jest podobno bardziej, mm, bardziej wyspecjalizowany właśnie w tego typu dietach. No faktycznie tak jest, no bo teraz jesteśmy na tym, on jest zadowolony. No to ja stwierdziłam, że ja też zmienię, tak żebyśmy byli u jednego dostawca, mi się też przyda jakaś odskocznia po Lightboxie, żeby jakieś nowe smaki się pojawiły. No powiem wam, że jest całkiem fajnie. Czekajcie, wyostrzy mi to, co to dzisiaj jest, kotleciki jakieś były. Ojejku, jest kotleciki warzywne z batatami i marchewką, podawane na ciepło. Smaczne to. Trzeci, trzeci dzień dzisiaj jesteśmy na tej. Um, natomiast mam takie wrażenie, że jest tego trochę objętościowo mniej niż w Lightboxie. W sensie, że ja dalej jestem na tysiąc dwieście. No jest ta sama kaloryczność, ale tak jak jeżeli miałabym jeść oczyma, no to tu jest tego trochę mniej. Pewnie kwestia tego, że no inaczej są dobierane składniki, tak, ale tak na moją psychikę trochę to działa. Mówię, ojej, jak mało.
No ale fajnie, fajnie w końcu zjeść coś innego po tylu miesiącach, tak? No oczywiście nie żeby, nie żeby tutaj, że nic nie jadłam w ogóle w międzyczasie, tak? No bo ja mam chociażby te pudełko od poniedziałku do piątku najczęściej, tak? Z przerwami na weekendy czy na jakieś wyjazdy, więc oczywiście inne jedzenie się pojawia, ale wiecie co, po tylu miesiącach, bo my to już faktycznie ciągniemy chyba od lipca, no to pojawia się już taka monotonia, tak, że te posiłki zaczynają się powtarzać i człowiekowi trochę zaczyna się nudzić to jedzenie, więc faktycznie warto, warto tą firmę zmienić. No my spróbujemy teraz, jak to będzie z tą kukułą, zobaczymy, ile teraz na tym pociągniemy, ale no same pudełka, pomijając aspekt ekologiczny, tak, który no zawsze się przewinie w przypadku, gdy no ten pojemnik tak jest plastikowy, to jest to mega wygodne. Jest to mega wygodne i ja już nawet nie mówię o samym gotowaniu, ale o kontrolowaniu tego, co i ile się je. Ja to widzę po mojej sylwetce. Ja Wam zawsze opowiadałam, że ja zawsze naturalnie na zimę tyłam. To u mnie po prostu był taki proces. No, organizm się domagał więcej tych kalorii, jadłam inaczej niż latem, bo się pojawiały jakieś tam bułeczki, tak, dużo pieczywa, bo ja lubię świeże pieczywo z masełkiem, ze szczypiorkiem najlepiej i wtedy jeszcze sól tutaj. Um, więc ta dieta mi się na zimę zawsze zmieniała, no i to się oczywiście na sylwetce odbijało. Później na wiosnę sobie wracałam i tak dalej, i tak dalej, więc mieliśmy taką sinusoidę. Teraz jak jestem na tych pudełkach, no to trzymam wagę, że tak powiem, trzymam wagę i jestem z tego bardzo zadowolona. Po prostu ja się fajnie ze sobą czuję, tak, a, no a to myślę, że jest, <laughs> jest najważniejsze. Jest mi po prostu tak lekko, normalnie na co dzień, tak, i, i dla mnie to jest ogromna wartość dodana. No to, że tam, tam nie, nie gotuję za często, jak wiecie, nie jest to moja ulubiona <laughs> czynność, to jest inna sprawa, że nie muszę tego robić, to, to też jest bardzo wygodne. No. I dzień dobry, dzień dobry dnia kolejnego. Słuchajcie, śpię. Nie wiem czemu jest prawie południa, ja śpię, nie mogę jakoś się dobudzić. Nie miałam kawy w domu. Przed chwilą Paweł dopiero przywiózł zamówienie, właśnie pokażę wam później zamówienie kawy. Ja wiem, że to tylko kawa, ale zobaczycie za chwilę, o co mi chodzi, bo opowiadałam wam tutaj kiedyś o naszym znajomym Marcinie, e, który poleciał do... E, in... O ja coraz jeszcze. Który poleciał do Indonezji na, e, na plantację kawy, e, żeby tam cały ten proces obserwować, żeby tych ludzi poznać i teraz z nimi współpracuję, ściągając te kawy do Polski. Pokażę wam generalnie, jak wygląda to opakowanie i jaka historia za tym stoi, bo według mnie to jest niesamowite, ale to jak wrócę, bo słuchajcie, a propos tego ubezpieczenia e, mieszkania przed przeniesieniem własności, o którym ostatnio rozmawialiśmy, bo faktycznie ten temat wzbudził emocje i część z was pisze, że byliście ubezpieczycieli um, i że oni odmawiają takiego ubezpieczenia, że nie ma takiej możliwości. Słuchajcie, wszystkich ubezpieczycieli nie znam oczywiście. Nasze ubezpieczenie jest w Kompensie i checkboxy, które mamy odznaczone, to jest właśnie all risk, to jest O C i to jest kradzież z włamaniem. Więc w Kompensie na pewno się da. Jak u pozostałych i dlaczego w ten sposób odpowiadają, no to już mi jest się trudno do tego odnieść.
Natomiast jak najbardziej bez przeniesienia własności mieszkanie ubezpieczyć też można. No dobra, słuchajcie, wróciłam do domu. Jak dobrze pamiętam, to mówiłam o ubezpieczeniach i o kawie na koniec. Mam nadzieję, że nie pomyliłam, bo ja zawsze tak bardzo spontanicznie nagrywam i potem nie jestem pewna, co było w tej poprzedniej części, gdzie coś mówiłam i o czym ja w ogóle mówiłam, ale wydaje mi się, że to był ten ostatni, ostatni fragment. A propos tej kawy właśnie, bo kawa, którą ja teraz, teraz zamówiłam, to jest kawa od Marcina. Marcin to jest nasz znajomy, który prowadzi lokal Mitte Chleb i Kawa na Rzeźnickiej w Gdańsku. Ja wam tutaj ten lokal nieraz też pokazywałam, to naprawdę bardzo, bardzo przyjemne miejsce. Polecam, jak będziecie w Gdańsku w tej mniej oczywistej części, bo wszyscy się skupiamy stare, główne miasto, a Rzeźnicka jest kawałeczek odsunięta po drugiej stronie. Jak wjeżdżacie od strony Warszawy do Gdańska i po prawej widzicie Stare Miasto, to Rzeźnicka jest po lewej stronie, także polecam, jak będziecie, żeby tam też zajrzeć. Natomiast a propos kawy właśnie, bo Marcin tak to sobie wymyślił, że chciałby robić coś więcej. Nie tylko kawiarnia, nie tylko agencja marketingowa, którą prowadzi, ale żeby to było coś takiego z duszą, e, od podstaw, żeby to miało jakąś większą wartość. No i słuchajcie, wymyślił właśnie, że będzie zajmował się kawą bezpośrednio, e, paleniem kawy. I teraz e, tak, jeśli chodzi o same ziarenka. Znaczy tak, Marcin poleciał do Indonezji, na wyspę Flores, e, tak, tam poznał lokalsów, e, tam poznał proces uprawy kawy, był tam, pracował na tej plantacji, poznał tych ludzi i od nich bezpośrednio, także wiemy, od kogo kawa ta, ta kawa jest, sprowadza ją teraz tutaj do kraju, tak. Pa, Jezu, nie mogę się wysłowić dzisiaj, przepraszam Was najmocniej, ale to jest właśnie ten brak kawy, bo jej cały czas nie wypiłam chyba. Pali, paczkuje, sprzedaje. I słuchajcie właśnie, <laughs> a propos tego, bo to taki mój pierwszy zakup, chciałabym pokazać, jak genialnie ten produkt jest opakowany, jak to jest wszystko przemyślane od A do Z, gdzie on uczestniczył w tym procesie od samego początku, poznał, jak wyglądają te plantacje, tak, kim są ci ludzie, którzy to uprawiają, tak, jak w ogóle to wygląda, bo przeszedł fizycznie, tak, on tam pracował na tej plantacji, tak, za przysłowiową miskę ryżu, tak, za to, żeby mu po prostu tam Mm, zaoferowano nocleg, tak, i po prostu tam był i pracował na tej plantacji, żeby to wszystko poznać. No i teraz właśnie tą kawę sprzedaję, sprzedaję tutaj. I coś chciałam powiedzieć o opakowaniu produktu, bo bardzo mi się to spodobało. Dostajemy w kartonie, ja odbierałam zamówienie osobiście, no ale to na wysyłkach jest pewnie tak samo. Nice to meet you, właśnie mitte, chleb i kawa, to jest to. I teraz zobaczcie, jak otwieramy kartonik i to mi się też bardzo spodobało. Spójrzcie, jak jest opakowany. No, tu jest zdjęcie i ten opis, nie wiem czy widać. Reti, Reti, szefowa farmerek, Flores, Indonezja. Zdjęcie zrobione właśnie podczas pobytu i to właśnie ta pani bezpośrednio odpowiada za farmerki, które Robią niejako właśnie tę kawę, którą my kupujemy. No powiem Wam, że drobiazg, prawda? No od po prostu zdjęcie, ale my widzimy w tym momencie, że kurczę, za tą kawą naprawdę fizycznie stoi ten człowiek. To nie jest anonimowy produkt, tak? Bardzo, bardzo mi się to spodobało. No oczywiście tutaj są moje paczki, paczki kawy. Ja akurat mam, nie wiem, czy one są opisane, czy tylko było na stronie, nie, tu opisów e, nie mamy. Rzemieślnicza kawa. E, szczęśliwi farmerzy i mili ludzie. Kawy są w ogóle też nazwane odpowiednio, są przygotowane specjalne etykiety. Nie wiem, czy tutaj też będziecie widzieli, gdzie są też właśnie zdjęcia z wyspy Flores, bezpośrednio z tych upraw. No i tutaj ja mam jeszcze duże, duże opakowanie. No bardzo, bardzo mi się to spodobało. No, także jak ktoś może chce spróbować, nie, nie jest to reklama, bo wszyscy są teraz tacy wrażliwi, że reklama będzie nieoznaczona. Jak będzie reklama, to Wam powiem, że jest reklama, a to jest po prostu informacja, tak, bo się znamy z Marcinem i akurat tą przesyłkę wczoraj odebraliśmy i bardzo, bardzo mi się to spodobało. Także jakby ktoś chciał takiej rzemieślniczej kawy spróbować, to tutaj o, zostawię, zostawię adres, a są właśnie tak fajnie pakowane. Jak otrzymacie przesyłkę, to możecie dać znać, czy wasz kartonik też był taki właśnie ze zdjęciem, tak, czy też była informacja, czy to faktycznie wszystkie przesyłki tak wyglądają, ale bardzo, bardzo mi się to spodobało. Ja w ogóle byłam przed chwilą jeszcze na Morenie, na mojej byłej, e, byłej dzielnicy, no bo sprzedaliśmy tam to mieszkanie, tak, a mieliśmy jeszcze miejsce w hali. A pani akurat, która kupowała od nas mieszkanie, miejscem nie była zainteresowana, bo nie mają samochodu, więc miejsce w hali sprzedajemy osobno i teraz akurat właśnie spotkałam się z panem, który był zainteresowany tym miejscem w hali, akurat mu tam też pokazałam, które to dokładnie. No a jak już z tej Moreny jechałam, miałam wrócić tutaj do siebie, no to tak miałam taką trasę, to znaczy jedną z możliwości tras, oczywiście nie musiałam tamtędy jechać, ale obok Ikea. Myślę, kurczę, tak już wracam, to może pojadę koło tej Ikei i wejdę do, do T K Maxxa. Pierwszy plan był, że pójdę do T K Maxxa za tymi segregatorami, o których Wam często mówię. W ogóle pokażę Wam, o jakich segregatorach mówię, o co mi chodzi w ogóle. Tylko proszę mi ich w T K jak coś nie wykupić w Gdańsku, bo ja ich cały czas poszukuję. To są właśnie takie ładne segregatory, które są z tkaniny. Mi się to bardzo podoba i gdzie jest tutaj właśnie taki ala skórzany uchwyt i to jest bardzo eleganckie, bo wiecie, jak się też pracuje, pracuje w domu i jest mnóstwo też tych dokumentów takich, znaczy to nawet do pracy w domu nie ma nic do rzeczy, ale no przy prowadzeniu firmy tak jest mnóstwo różnego rodzaju dokumentów i my trochę tych segregatorów potrzebujemy, no to mi zależy na tym, że skoro one już mi stoją w domu, to żeby one były swego rodzaju ozdobą, a to jest bardzo trudny <laughs> temat na rynku i udało mi się właśnie znaleźć te. Kupuję je w T K Maxxie, tylko tak jak Wam mówiłam, w T K to trzeba cykać po sztuce, no bo oni albo dostaną w dostawie, albo nie dostaną, albo przyjdzie jedna sztuka, albo przyjdzie dziesięć i tak zbieram, zbieram, zbieram i regularnie właśnie do T K-a I jeszcze, żeby te segregatory jeszcze dokupić, bo jeszcze tych kilka sztuk jest potrzebnych. No i stwierdziłam, że no dobra, to zajadę, wejdę do tego T K, jak już będę w T K, to wejdę do Ikea, bo potrzebowałam wieszaczków na drzwi, bo o, to tutaj chyba nawet trochę widać, bo tutaj jest trochę tego mało miejsca nam i można zawsze coś sobie jeszcze zawiesić na haczyku na drzwiach. Oczywiście jak weszłam do Ikea, to wyszłam jeszcze z mnóstwem innych rzeczy, ale o, to pokażę Wam, czekajcie, no to jak już sobie tak nagrywam i Wam tutaj opowiadam, to pokażę Wam, co, co kupiłam. E, oczywiście w T K nie było segregatorów, to gdzieś tam nie było segregatorów, za to kolejka do kasy to się zawijała jeszcze tak na sklep. Nie wiem, to już są chyba jakieś mikołajkowe, mikołajkowe kolejki, ale za to kupiłam z tej samej marki co segregatory pudełko ozdobne kolejne. I widzicie, tu jest znowu ten motyw właśnie, że one są takie ładne z, z takim ala skórzanym uchwytem w kolorze granatowym, bo u mnie w dużym pokoju będzie granat dominował, więc ono mi się akurat przyda. Co jest w ogóle wynoszenie? Album na zdjęcia. Album na zdjęcia też miałam kupić. Jest akurat produkt, który był na liście. Co prawda nie jest produktem pierwszej potrzeby, ale był też w kolorze granatowym i tutaj są jeszcze jest zafoliowane. Po prostu czarne strony do naklejania zdjęć, bo ci z Was, którzy jesteście tutaj ze mną dłużej, dłużej, to może pamiętacie, że w tym starym mieszkaniu na Morenie, kiedyś jeszcze przed remontem, ja miałam taką jedną ścianę przeznaczoną na zdjęcia i tam były zdjęcia z podróży. Ja miałam taką zasadę, że jedna podróż, w której byliśmy, to takie jedno pamiątkowe zdjęcie i tak na tej ścianie miałam te zdjęcia porozklejane, porozklejane, no w ramkach ułożone. Fajne, bardzo to mi się podobało. No później tam się pojawiło lustro, bo mieszkanie już było szykowane na sprzedaż, więc takie osobiste akcenty było trzeba zdjąć. No i teraz sobie pomyślałam, że no może ściana to już mi niekoniecznie w tym nowym mieszkaniu pasuje, żeby akurat takie zdjęciami ją rozłożyć, ale że dalej bym chciała mieć właśnie zdjęcia po prostu w takiej papierowej formie, bo myślałam, że może po prostu właśnie album do zdjęć. I tutaj sobie będę też do tego albumu wklejała jedno takie zdjęcie właśnie wy, wydrukowane, tak, jedna, jedna podróż. Więc to był taki no gdzieś tam planowany, planowany wydatek. Po drodze wyszła ze mną miseczka na wodę dla kotów. I właśnie to, a tego akurat też potrzebowałam, to też było na liście, <laughs> aczkolwiek też nic, nic wielce, wielce pilnego. Słuchajcie, taki przycisk, jak to się nazywa w ogóle? Magnetyczny przycisk. Generalnie chodzi o to, że mój telefon, ja mam um, iPhone'a siedem chyba, iPhone siedem plus, on w obudowie jest tak szeroki, że on mi się w żadne te takie sticky, które się wkłada, nie mieści. Po prostu jest za szeroki i nie ma tak, um, tak szerokich tych łapek, żeby one go w sobie zmieściły. I kiedyś mi podpowiedziano właśnie, żebym sobie kupiła po prostu taki przycisk, który też się właśnie wkłada, um, który można zapiąć w samochodzie, tak, i po prostu magnetycznie do niego przyłożyć telefon i on się będzie trzymał, tak, więc po prostu obudowa będzie do niego niejako przyssana. Tu z tego obrazka wynika, że może być w, w silikonowej obudowie, przynajmniej tak to wygląda i mam nadzieję właśnie, że ten stick będzie łapał e, mimo tej obudowy, którą ja mam założoną, bo tak przynajmniej wynika z tego obrazka.
Zobaczymy, także jeszcze to przy okazji wyniosłam. A to jest w ogóle przykład tego, że właśnie rozstawiają takie produkty przy kasach i stałam w tej kolejce do kasy i patrzę, o, to by się przydało. No ale zracjonalizowałam to o tyle, że mówiłam, no miałam to sobie kupić, tak, no bo ja jak teraz jeżdżę samochodem, no to później mam ten telefon zawsze rzucony na siedzeniu pasażera, co jest trochę niebezpieczne, zwłaszcza jak czasem człowiek potrzebuje, żeby mapę włączyć, no to ja nie miałam gdzie tego telefonu po prostu ustawić, tak, no musiałam sobie jakąś łapkę kupić, a tak jak mówię, żaden chwytak takiej szerokości telefonu nie chciał, nie chciał mi złapać, no i może to jest faktycznie dobre rozwiązanie. A pokażę Wam jeszcze IKEA. O, i to jest w ogóle rzecz, po którą ja pojechałam do IKEA, a wyszłam z taką torbą. <laughs> Pojechałam po te haczyki. Słuchajcie, właśnie a propos, jeżeli macie mało haczyków, gdzieś gdzie moglibyście ubrania zawiesić, nie wiem, tam szlafroki, tak, potrzebujecie czegoś, nie chcecie nawiercać w ścianach, to te haczyki można po prostu zaczepić na drzwiach. Ja tam już część, część w ten sposób mam i wtedy na drzwiach po prostu sobie coś zawiesić, tak, czy chociażby o, nie wiem, na, na szafie, tylko nie wiem, czy to się wtedy dobrze, dobrze domknie. Tylko to musi być na tyle miejsca, żeby przełożyć, tak? To się na przykład nie sprawdzi na takich szerokich, bezprzełgowych drzwiach, jak chociażby już w nowym mieszkaniu będziemy mieli, to już nie pójdzie. Ale przyda nam się tutaj. Pojechałam po dwa takie haczyki, pięć złotych to miało kosztować, znaczy kosztowało pięć złotych, no ale przy okazji, jak już byłam w tej Ikei, zaparzacz do kawy albo do herbaty. Zaparzacz akurat mam taki mniejszy właśnie z, z Ikea, no ale ten mniejszy to jest taki na jedną kawę i potem jak mam zrobić dwie albo więcej, to mi brakuje zaparzacza, muszę robić na kilka razy, no więc duży się przyda. I muszę Wam powiedzieć a propos zaparzaczy, jeżeli ktoś też używa, bo miałam właśnie taki duży kiedyś z Duki i niestety zakończył swego żywota. Tutaj już nie pamiętam, coś mu się stało z, z częściami, natomiast właśnie mam ten malutki z Ikea i on się sprawdza rewelacyjnie. I teraz właśnie jak dokupowałam duży, to stwierdziłam, że właśnie wezmę duży w Ikea, a nie w Duce, bo te z Ikea według mnie są lepsze, bardziej trwałe. To, co Wam mogę też z Ikea polecić i jest bardzo dobra cena, słuchajcie, prawidła, prawidła do butów, tak żeby się właśnie nie odkształcały buty, nie wiem czy używacie, no one nie są żadnej fantastycznej jakości, tak, no bo na rynku są dostępne fajne, takie drewniane, masywne prawidła, tak, jeżeli właśnie macie buty, o które chcecie, chcecie zadbać, żeby właśnie się nie odkształciły. Natomiast no, one też potrafią trochę kosztować, więc jakimś rozwiązaniem są te z Ikea, tak, no to profilowanie tutaj jest dość wąskie, tak, no mówię, to nie jest takie fajne, o, pokażę Wam, czekajcie. Słuchajcie, chciałam Wam pokazać dla porównania, poszłam akurat wyjąć z buta na przykład prawidło, które Paweł ma do butów. No to jest zupełnie co innego, tak? Inna jakość wykonania. Piękne właśnie, ostrzy czy nie ostrzy? O, wyostrzyło. Drewniane, tutaj elementy wykończeniowe w kolorze złota, no i przede wszystkim jest profil całego, całego buta, tak? Więc to jest zupełnie inna jakość prawideł, natomiast no te są zdecydowanie, zdecydowanie droższe. Natomiast to jest też jakieś rozwiązanie, tak? Jeżeli, nie wiem, uważacie właśnie, że zbytkiem jest wydawać na to tam dziesięć, sto i więcej złotych, To te prawidła z kolei kosztują cztery złote i też swoją funkcję no, w jakimś tam ograniczonym zakresie spełniają, więc bardzo, bardzo polecam, bo to pozwala właśnie, tak jak sobie tego jego buta przyniosłam, utrzymać tutaj też przód buta w dobrej, w dobrej kondycji. I to, o czym kiedyś też rozmawialiśmy, słuchajcie, i w końcu kupiłam, a to przypadkiem zauważyłam, to był zupełnie nieplanowany zakup. Pamiętacie, jak w jednym z filmów chyba o ciuchach właśnie, ja wspominałam, że mi się odkształciły rękawki w jednej bluzce od wieszaka. Chociaż ja i tak nie mam cienkich wieszaków, bo kiedyś jeszcze miałam w ogóle takie druciki jak z pralni, bo chciałam dużo rzeczy zmieścić, więc miałam wąskie wieszaki, żeby jak najwięcej tych rzeczy do szafy weszło. Później zamieniłam je właśnie na wieszaki takie grubsze, drewniane, tak żeby właśnie nie było odkształceń, bo okazało się, że te druciki strasznie podkształcały ubrania. Natomiast dalej, tak jak Wam pokazywałam przy okazji tamtego vloga, te drewniane też mają takie załamania, które potrafią w pewnym <laughs> momencie odkształcić te bluzki. I okazało się, że IKEA ma coś takiego właśnie jak takie skrzydełka jeszcze na wieszaki dodatkowe, tak, które no tu są teoretycznie jeszcze bardziej opływowe. Więc wzięłam jeszcze kilka sztuk tych skrzydełek, zobaczymy, jak to się sprawdzi, żeby te najbardziej wrażliwe rzeczy właśnie zabezpieczyć, bo ostatnio też jak tą szafę przeglądałam przy okazji właśnie tej przeprowadzki, jak to wszystko przenosiliśmy, to widziałam, że na kolejnej bluzce znowu zaczyna się właśnie robić takie odgięcie od, od końcówki wieszaka. No nie wiem, może, może to będzie rozwiązanie, tak? Nie chcę takich, wiecie, bardzo szerokich wieszaków, bo ja mam trochę bzika, w sensie, że widzicie, że moja szafa to jest poukładana tematycznie i po kolorach i ja też lubię, jak mam wszystkie wieszaki identyczne, więc nie chcę takich bardzo szerokich wieszaków, bo są takie puchate, no bo one z kolei nie pomieszczą mi wszystkich rzeczy, nie mogę wszystkiego mieć na takich puchatych, a nie lubię mieszania, część taka, część taka, mi się to nie podoba, ja, ja na to zwracam uwagę, więc może takie nakładki będą rozwiązaniem, że będę miała te swoje ala tam drewniane wieszaki, a po prostu na tych bardziej wrażliwych rzeczach będę miała założone, w rzeczach, ubraniach, będę miała założone te nakładki, więc jeżeli <laughs> coś takiego jest Wam potrzebne, to to też w IKEA, w IKEA jest. I co jeszcze, co jeszcze? A, no a to mam już tylko poszewki, poszewki na poduszki, akurat szara, bo miała być brązowa, a jest szara ostatecznie, ale będzie ładnie, będzie też ładnie. No, to takie, takie zakupy. A pojechała tylko halę pokazać, nie wróciła przez Ikea i przez, przez T K Maxxa. Natomiast nie, no to co, co mogę powiedzieć na swoje usprawiedliwienie, to że to akurat są produkty, które, które gdzieś tam były na liście, były potrzebne, więc nie było kupowania specjalnych głupot, tak? No to miałam sobie do auta kupić dla własnego bezpieczeństwa. Miska kotom potrzebna, album też był, zaparzacz do kawy też potrzebny, nakładki, także wszystko da się usprawiedliwić. A, a ze spraw takich domowych mogę Wam powiedzieć, domowych, mieszkaniowych, dzisiaj właśnie rozłożyliśmy resztę tych płytek, podłogówek do łazienki, do pomieszczenia gospodarczego, tam gdzie pójdą płytki.
I okazało się, że niestety właśnie jeszcze jedno opakowanie płytek jest uszkodzone. Także się pochwaliłam właśnie, że tylko jedno mieliśmy uszkodzone, niestety uszkodzone są dwa, więc testuję procedurę, no bo teraz dzień później dopiero będę zgłaszała im, że, że jednak jeszcze jedno opakowanie, więc zobaczymy, jak zareagują, bo to pierwsze zgłosiliśmy od razu przy dostawie, bo tam były płytki pęknięte w drobny mak, to już jak z palety zaczęliśmy podnosić, to już było słychać, że się wszystko sypie, więc to od razu poszło na protokół, natomiast no tamte były po prostu pospinane płytki, takie okazało się, że są pęknięcia, pęknięcia wewnątrz, więc to dopiero zgłaszałam dodatkowo dzisiaj, zobaczymy jak, jak to będzie przyjęte. No dobra, na razie tyle. Słuchajcie, a propos tego chwytaka do telefonu magnetycznego, to melduję, że wszystko działa, poskładałam. Jedna blaszka, którą instalujemy w opakowaniu telefonu, w moim kapturku. Czekajcie, założymy. Dobra, wszedł do środka. Druga blaszka przyczepiona do tego chwytaka właśnie. No i prosty mechanizm. Magnes łapie, trzyma. Więc powinien się spokojnie w samochodzie, nawet przy, no jak się zdarzy, ostrzejszym hamowaniu, tak czy jakichś zrywach, wytrzymać. Daje radę? Daje radę. Trzyma go nawet przy potrząsaniu. No, także w końcu będę miała ten telefon normalnie założony, będzie można normalnie chociażby nawigację obsługiwać i zerkać bezpiecznie w ten telefon. Także to naprawdę działa. Jak ktoś miał taki problem jak ja, że mu chwytaki tego nie chciały złapać na szerokość, bo ma właśnie za duży telefon z obudową, to proszę bardzo, magnetyczny dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć kupiony w T K Maxxie. No a pewnie w jakichś innych sklepach z tego typu sprzętem też są, ale działa, sprawdza się, przetestowany. No to słuchajcie, na koniec jeszcze kilka kadrów z Gdańska, który się szykuje na święta. Teraz akurat jesteśmy na terenie Centrum Handlowego Forum, na tym dziedzińcu zewnętrznym. Nie wiem, to co tutaj rozstawiają, to wygląda trochę jak zjeżdżalnia. Być może to będzie zjeżdżalnia, bo tak jak mamy cały jarmark świąteczny tam po drugiej stronie za lotem, na targu węglowym, to tutaj od zeszłego roku bodajże, jak dobrze pamiętam, tak jest przedłużenie właśnie na teren Centrum Handlowego Forum. Odkąd Forum się pojawiło, to jarmark jest wyciągnięty jeszcze w tym kierunku. Zaraz Wam pokażę właśnie kawałek dalej, jak to wygląda, jeśli chodzi o targ węglowy. A tutaj, o, chociażby widać z daleka, tak? Mamy tunel, który będzie podświetlony. Także idąc sobie właśnie w kierunku starego, głównego miasta, będziemy przechodzili takim podświetlonym tunelem. No oczywiście też, że są już ozdoby świąteczne, tak, Forum już jest pstrząne świecidełkami i tak samo ozdoby pojawiły się już właśnie na Starym i na Głównym Mieście. Nie są jeszcze włączone, jeszcze nie było oficjalnej akcji Odpalamy Święta, ale zaraz Wam pokażę, jak to wygląda.
No a jak wyjdziemy z tunelu i kierujemy się w kierunku właśnie targu węglowego, to zobaczcie, tutaj już są rozstawione wszystkie stoiska handlowe, budki, w których będzie się handel mydłem i powidłem odbywał. Zaraz wam przejdę ten kawałek. Ten jarmark nie jest, o, proszę bardzo, gdańskie lwy też będą podświetlone. Ten jarmark nie jest jak nie wiadomo, spektakula-, jak nie wiadomo spektakularny, e, jeśli chodzi o jego objętość, to jest tylko ten teren targu węglowego i kawałek właśnie w kierunku forum. Natomiast to klimacik świąteczny, tak jest. Czekajcie, przejdziemy sobie trochę tu między samochodami. Tu się przeciśniemy, tu się przeciśniemy. To pokażę wam trochę, jak to wygląda od środka. I tu jest ten główny plac. No i w oddali widzicie już właśnie ozdoby świąteczne, tak? Już są latarnie ozdobione. Mamy, proszę, z prawej do lewej też nad ulicą długą ozdobę i te lampki będą oficjalnie odpalone. Wiecie co, bodajże szóstego grudnia jest chyba akcja Odpalamy Święta, żebym nie skłamała, bo jarmark się zaczyna już teraz w weekend. E, już teraz, czyli dwudziestego szóstego czy dwudziestego siódmego listopada. Natomiast oficjalne odpalenie tych wszystkich ozdób świątecznych jest bodajże szóstego. Ale nie jestem pewna, także mogę wprowadzić w błąd, warto, warto sprawdzić. Wtedy też rozbłyśnie Park Oliwski. Park Oliwski Wam na pewno tutaj w grudniu pokażę, bo on akurat wygląda bardzo, bardzo spektakularnie, kiedy pojawiają się te ozdoby świąteczne. No to tak w temacie naszych spacerków po Gdańsku. Jesteśmy na Tkackiej, przed nami Kołodziejska, po lewej zbrojownia, a my wchodzimy w Piwną. Doskonale powinna być Wam znana, tyle się tutaj naspacerowaliśmy latem. Na pewno jak te święta zostaną odpalone, jak będą te wszystkie świecidełka, to tutaj też przyjdziemy, pokażę Wam taki świąteczny, świąteczny Gdańsk. O, widzicie, na Piwnej? Tak samo jest całe oświetlenie świąteczne już zainstalowane, tylko jeszcze nie odpalone.